Witajcie! Wreszcie trochę popadało. Nawet musiałem schować się przed deszczem, bo jak widzicie redliłem ziemniaki, obsypnik w akcji i właśnie trochę się rozleciał i to jest dobry czas, żeby go poprawić na szybkości. No bo kiedy, jak nie teraz? Póki ziemia jeszcze trochę mokra. O! Coś tu nam nie styka. Ale jeszcze mało tego deszczu. To jest kropla w morzu potrzeb. Pozbędę się tego stolika, bo on tylko wzbudza duże zainteresowanie, ładnie nie wygląda. Trzeba tu zamontować coś innego. Jarek, i tego węża byś się pozbył. No tak. Tej rury i tego słupka trzeba się pozbyć. Bo to trochę jest niehalo. Ale głównie się rozchodzi o to, że to środkowe radło tutaj się urwało, bo jeździłem na tamtym polu, co są jeszcze korzenie po tych jabłonkach. Pewnie przez to. Wiecie, jak byłem młody, to ja jeździłem na tym obsypniku z tyłu. A ziemniaków było nie tak mało. Hektar, może hektar nie, ale tak między pół hektara a hektar. Krów było ze 3, 4. To się sadziło. Ale później jak już ja jeździłem ciągnikiem, to żeby tu nikt nie stał, to rzuciłem takie obciążenia. Jarek, ale coś ostatnio mało nagrywasz. Aj, tam mało, kurde, no życia nie można wyeliminować tylko ze względu na odcinki. Życie to podstawa. O! O kurde, ale będę miał teraz do sprzątania. Wiedziałem, że tak będzie.
Nie, nie doszukujcie się tu tabliczki znamieniowej. Jak widzicie, jest to samoróbka. Znamieniowej czy znamionowej? Kurde. Nie, nie doszukujcie się tu tabliczki znamionowej, bo to jest samoróbka. No ale dobra, bo znowu deszcz przyjdzie i nic nie zrobię. Trzeba zacząć od naprawy tych skrzydeł. Trzeba je przyspawać idealnie w tym samym miejscu, w którym się oderwały, bo tak to będzie źle. I trzeba najpierw wyczyścić trochę. O ty dziadu, ty. Jeszcze trochę i by było po nodze. O tak. Teraz rzecz najbardziej niebezpieczna w całej operacji. Podpięcie spawarki. Ach, dało się jak zwykle. A więc jesteśmy w domu. Buczy, znaczy, że działa. Tutaj jak tutaj, tu jest niepełna regulacja, bo jest zrobione na gwoździa. Ale w tych skrajnych to jest idealnie. Śrubeczka, nakrętka i można w zależności od wielkości ladronki sobie regulować. Ja mówię ladronki, a nie wiem jak się u was mówi na groble. No bo to wszędzie mówi się inaczej. O ty dziadu. O, dawno nie było odcinka ze spawania. Nie spawajcie w rękawiczkach, szczególnie w takich, bo jak kurde pryśnie, to się zaczyna rękawiczka palić i jest nieciekawie. Robimy solidnie, więc jeszcze wzmocnimy trochę jakimś kątowniczkiem czy czymś, żeby to się trzymało pewniej. No i luks. Dobra, to jak już mamy spawarkę, to zajmiemy się jakimś konkretnym obciążeniem tego obsypnika. Bo nie będę woził tego stolika, już i tak go wożę z 15 lat. Za duże zainteresowanie wzbudza. I nieestetycznie wygląda. No, tej taczki to jeszcze... Tej taczki chyba to nie widzieliście jeszcze.
Kiedyś to były taczki, ją weźmiemy do tej akcji. A do jakiej akcji? A no zobaczcie, kawałek szyny. Spróbuję włożyć w ten obsypnik. Zaraz wam powiem, ile waży. Muszę sobie porównać ją do 50-kilowego worka. Cięższa jest. Może 60-70 kilo. Także spokojnie będzie robić za osobę, która by na obsypniku stała. Kilka lat przymierzałem się, żeby zastąpić ten stolik tą szyną. O ile on tu wejdzie na szerokość. Bo to nie jest powiedziane, że on się tu zmieści. A jak nie, to się go tu jakoś dospawa. W końcu jest spawarka podpięta, to już prawie jakby było zrobione. Kurde, może nie wejść. A może wejdzie. Teraz to będzie malina maszyna. Nawet się go lekko przyspawa. Nie będzie tak wystawać też poza obręb, jak tamten słupek. Nie no, jest niebo a ziemia do tego, co było. Lekko się ją smarknie do tej maszyny i jest luks. Patrzcie, żeby nie było lipy, to nawet wyczyszczę trochę. Dobra, bo pogoda się psuje, trzeba to smarkać. A w ostateczności, jak to też będzie za mało, no to się wtedy dorzuci ten stolik, ale już nie będzie tego węża i tych słupków, co były. Będzie ładniej. Dobra, spawamy, bo zaczyna padać. Deszcz straszy, ale to dobrze. Z tej drugiej też trochę trzeba. Co jest? Kurde, jak to się rozpadało.
Dobra, kończymy, bo pada. Ale trzeba uważać, żeby nas nie zabiło. Kurde, ale zaczęło padać. No ale dobrze, niech pada. <laughs> Tylko nie wiem, co teraz nagramy. Chyba już nic nie nagramy. Czyżby ta akcja już była końcem dzisiejszego dnia? A tak zleciało, powiem wam, a to majówka, a to to, nie zagłębiając się w szczegóły, kurde. Schowamy się do garażu, bo napada w komin. Przejedziemy się w deszcz. Bo już redlić nie pojedziemy. O! Kurde. Tu nie styka. Dziadostwo. Dziesiątka by była potrzebna. Gdzie jest ta dziesiątka nieszczęsna? Gdzie jest ta nieszczęsna dziesiątka? Jest. A, tu się poluzowało. Nie na klemie, tylko na tym, co dochodzi. Dziwne? Trochę dziwne. Może teraz. A. Wycieraczek nie włączę, bo nie mam tej przedniej. O, jak zaczęło padać. Ale dobrze z jednej strony, że mi się to zepsuło, bo tak to bym wszystko zaredlił, a tak to tylko trochę zaredliłem. Po deszczu będzie inna robota. No a ta szyna i tak dużo lepiej wygląda niż to, co było. Zważywszy, że się przymierzałem do tego 10 lat, to w sumie trochę pchnąłem. Nie no, coś tam się robi, nie wszystko się nagrywa, wiecie jak jest. Ale najważniejsze, że pada. To jest podstawa. Myślałem, że jeszcze zdążę przynajmniej ładnie to wyczyścić, może nawet pomalować ten nietypowy trochę obsypnik. Ale wszystko, co nietypowe, to fajne. No jak byłem młody, to nie bardzo lubiłem podpinać ten obsypnik, bo zobaczcie, jak on jest, kurde, skonstruowany, że w tą stronę ma te zapięcia. Więc trzeba było na tych śrubach rzymskich, no teraz nie ma śrub rzymskich, tylko są odciągi. Ale tam trzeba było ostro kręcić, najpierw wyczyścić, przesmarować, żeby to chodziło. Bo później trzeba było napiąć, bo jak nie, to by spadło. No wiecie, jak to jest.
No nic, chyba się pożegnamy. No cóż, szkoda, że tak krótko, ale sami widzicie. Ale lepiej tak, niż może wcale się nie spotkać, więc trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!